Dobrym.
Moim gościem jest pan Andrzej Wangrin, mieszkaniec ulicy Bocznej w Margoninie. Ulica ta sąsiaduje z pobliskim tutaj rynkiem. Chciałbym się pana zapytać, jak długo pan mieszka tutaj w Margoninie, na tej ulicy, na rynku i jak bardzo zmienił się rynek przez ostatnie pół wieku? Mi pan może powie.
Mieszkam w Margoninie tutaj od urodzenia, ale ciekawe pochodzenie jest mojego rodu, ponieważ moi przodkowie tu mieszkali od 1895 do 1899 roku. W tym czasie się po prostu, tak, w XIX wieku.
Aha. To jeszcze w XIX wieku.
Mój dziadek się nazywał Jakub Czajkowski. Następne pokolenie to był mój ojciec Brunon Wangrin, ja jestem Andrzej Wangrin, mój syn Krzysztof Wangrin, no i mam wnusia małego, który się nazywa Kacper Wangrin. W sumie w tym miejscu mieszka już 5 pokoleń.
Aha. Czyli ile to już lat będzie?
To będzie przeszło 100 lat.
Przeszło 100 lat już tutaj, tak.
Przeszło 100 lat.
To niech mi pan powie, jak się zmienił rynek, zabudowa, jakie kiedyś były instytucje, jakie są dzisiaj. Niech mi pan coś opowie może o kościele, który stał na rynku w centrum, który był tutaj największą z budowli. No i o wszystkich tych domach, które tutaj dzisiaj się znajdują i co się w nich znajduje.
Może opowiemy o tym kościele.
Tak.
Był to kościół, jak wiadomo, ewangelicki. Po prostu jak podczas wojny i przed wojną były w Margoninie trzy, to znaczy dwa kościoły i jedna tak zwana bóżnica.
Aha.
Bóżnica to była żydowska. Ona stała vis-a-vis rynku, w kierunku, jak się jechało Wągrowca.
Aha.
Także, a ten kościół ewangelicki, no, był typowo, służył Niemcom. I po prostu, no, w czasach powojennych było tak, no, jak było, że te czasy były no, inne jak dzisiaj i po prostu, no, inny system był i po prostu, no, raził tam niektórym w oczy, no i postanowiono go rozebrać.
Mhm. Inny system. Ile zajęła ta rozbudowa takiego wielkiego, potężnego kościoła?
No, ona zajęła gdzieś około 4, co to ja tak pamiętam, 4 do 5 lat, tak żeby to...
Czyli do końca lat 50., tak?
Tak, do końca, na pewno, do końca, nawet i dalej, nawet i do 65., także
Do końca lat 50. Mhm. Mhm.
po prostu w tym okresie, bo ponieważ nie było wtedy takich mechanizacji jak dzisiaj, to wszystko się robiło ręcznie, prawda, że to tak, a to, co ja sobie przypominam, no tak nie zachowano nic takiego szczególnego, jakichś pamiątek, czy jakiś tam, może gdzieś tam ktoś poszczególnie sobie z mieszkańców rynku przeważnie, bo tam byli najbliżsi jako sąsiedzi, to sobie mógł zachować, ale raczej, no, makietę wzięli Niemcy i ona, co wiem, to po prostu się znalazła tutaj w Margoninie, nie wiem skąd, ale pan Wojtek Burzyński ją podobno on tam gdzieś skądś Skądś ją właśnie ją tam postarał się o nią i przywiózł.
Rozumiem. Rozumiem. Makietę wzięli Niemcy. Aha. Przez długi czas w miejscu tego kościoła był zbudowany pomnik żołnierza, tak, polskiego. W jakich latach to było? I
Pomnik żołnierza to gdzieś był w latach 70., 80., gdzieś tak, 80., gdzieś tak w tych latach był zbudowany.
80. W tych latach. A przedtem, przed tym pomnikiem co tam było?
Nie, nic. Przedtem taki był goły, goły, goły plac.
Aha, czyli aha.
Po tym, po zniszczeniu tego kościoła, to był po rozbiórce.
Aha.
To taki był trawnik zrobiony taki, tam można było wejść, dojść z wszystkich stron, prawda, że to można było dojść.
Nic nie było. A, rozumiem, rozumiem. Co jeszcze się znajdowało? Jakieś szkoły, czy może?
No i taką ciekawostką, jeśli mówimy o rynku, Margoninie, o rynku, którym opowiadam, no to bardzo ciekawe się odbywały na przykład uroczystości z okazji 600-lecia Margonina.
Tak, tak. Tak. A z tego co pamiętam, dwie takie uroczystości były. W 2002 roku to ja jeszcze pamiętam i w latach 60.
Tak, tak. 60.
No niech pan mi coś może powie o tych latach 60., o tych obchodach.
No to tak w obchodach, no właśnie to tak były te obchody, jak na tamte czasy, to były, można by rzec, no regionalne, powiatowe prawie że, nie?
Mhm. Mhm.
Bo po prostu odbywały się różne imprezy takie związane właśnie z tymi obchodami 600-lecia i nawet to, co ja sobie przypominam, kościelne, bo chociaż w tamte czasy no różnie bywało, ale coś sobie przypominam, nie wiem, czy to jest naprawdę, ale był wtedy tym biskupem poznańskim metropolita Baraniak. Taki niski, ja sobie przypominam tak, niski biskup taki. I coś mi się tak, nie wiem 100%, że pewno w księgach kościelnych byłoby zapisane, że on podczas tych uroczystości był tutaj jako gość. Może nie tyle samej gminy, ale parafii margonińskiej, prawda?
Aha.
Że to po prostu był. I co ciekawe było właśnie też no, takie wydarzenie też bardzo podczas tych uroczystości, wyświetlenie filmu Krzyżacy. To było na tamte owe czasy, no to było coś naprawdę no niebywałego, że można w Margoninie na rynku usiąść sobie i oglądać sobie no to były lata 60., 60 parę, tak gdzieś, tak.
To był rok? Tak, w 66. zdaje się była premiera tego filmu.
No, tak. Jako ciekawostkę dopowiem właśnie, że moja mama świętej pamięci, bo mój ojciec i my żeśmy stale współpracowali z całą gminą i przede wszystkim z wioskami i znali nas bardzo dużo ludzie i przychodzili do mojej mamy, pamiętam wszystkie krzesła, jakie były w domu, wszystkie zostały pożyczone, żeby można na siedząco przynajmniej oglądać.
Rozumiem. Że można obejrzeć. A niech mi pan powie, ile te całe Ten ceremoniał cały ile trwał tych świąt?
Parę dni, około tygodnia, o ile ja sobie to przypominam, tak około tygodnia.
Parę.
Około.
Czyli program był taki rozbudowany, tak?
Tak, codziennie było coś innego i codziennie można było sobie, no każdy coś dla siebie wynalazł, coś sobie wynalazł.
Tak. Dobrze. A przypomina sobie pan czasy, gdy w Margoninie gościł tutaj Edward Gierek?
Tak, przypominam sobie.
Z jakiej okazji on tutaj przyjechał i...
Z jakiej okazji to tak bardzo nie
Ja myślałem, że właśnie z okazji tych 600...
Nie. To na pewno. To na pewno. To na pewno nie, po prostu to były czasy już, kiedy był naczelnikiem wtedy już Piechocki, tutaj pan naczelnik Piechocki i ja sobie przypominam doskonale, że to było zimą, w lutym.
Aha.
Wychodziłem z kościoła i z gromnicą i wtedy no, cała kolumna tych samochodów z towarzyszem Gierkiem jechała, prawda?
Jechała. Aha.
No tak sobie, to na pewno nie były uroczystości, to na pewno nie były.
Aha, aha.
No.
Dobrze. I takie jeszcze ostatnie pytanie, takie bieżące. Jak się panu podoba rynek w Margoninie? I jak pomnik, który jest nowy, postawiony, jak się panu podoba? Jakie są odczucia na ten temat?
Po prostu moje odczucia takie, które do samej idei pomnika tutaj, że po prostu są połączone wszystkie trzech żołnierzy, każdy jakąś epokę przedstawia.
Tak. Mhm. Tak.
Tylko nie podoba mi się front tego pomnika, ponieważ uważam, że front pomnika powinien być w kierunku Wągrowca i tu w kierunku wschodnim, bardziej w kierunku wschodnim.
Mhm. Aha.
Dlaczego? Dlatego, że jak jadą ludzie do Wągrowca, to zawsze ten pomnik stoi tyłem. I przyjeżdżają z Wągrowca, tak samo stoi tyłem.
Mhm. Mhm.
A jeśli by on stał tu w kierunku wschodnim bardziej, to by ludzie w jedną stronę jadąc do Gołańczy czy do Wągrowca by stał tyłem, ale z powrotem by stał przodem.
Tak.
A ci, którzy jadą do Wągrowca, stale do nich stoi ten pomnik tyłem.
A czy nie zauważył pan, że te lwy, które tam są postawione, że one nie są stanowczo za małe proporcjonalnie do pomnika?
No, proporcja tak, też, tak samo, tak samo, tak.
Mogłoby być tak, że na przykład z tamtego pomnika na Placu Suwalskiego te lwy mogłyby być przeniesione tutaj.
Mhm. Aha.
One są o wiele lepsze, a zawsze by była jakaś tam rzecz z tamtego pomnika tutaj.
Bardzo ciekawe. Tak, jakaś, no właśnie.
Te lwy nie są aż tak zniszczone, żeby...
Które by mogły, tak, żeby, i by nawet do tego, nawet się nie zastanawiałem nad tym, ale do tej koncepcji by pasowały właśnie te lwy, prawda?
Tak. Na pewno, na pewno.
Mhm.
No to dziękuję bardzo panu za tą interesującą rozmowę.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo, bardzo dziękuję.
Dziękuję, dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
No. I